Scythe to jedna z moich ulubionych gier. My Little Scythe, o którym już kiedyś nakręciłem materiał, to świetna wersja dla trochę młodszych graczy. W zasadzie jest w niej wszystko, co w dużej wersji, ale odpowiednio dostosowane do młodszego odbiorcy. Od początku było wiadomo, że dostaniemy dodatek. W wyprasce były dwa miejsca na dodatkowych poszukiwaczy. Niestety na tę chwilę chyba nie zapowiada się, żeby dodatek Pie in the Sky, który tutaj widzicie, wyszedł po polsku. Ale jak za chwilę pokażę, jeżeli przygotujecie jakąś ściągę do angielskich tekstów w grze, to możecie spokojnie dołączyć angielskojęzyczny dodatek do polskiej wersji My Little Scythe. W samym pudełku nie jest przesadnie dużo. Są oczywiście dwie nowe nacje, reprezentowane przez sowy i lisy. Jeżeli ktoś grał w Fenrisa, to się tego spodziewał. Nic wielkiego. Dostajemy nowe karty przygód i umiejętności. Nie musicie ich dodawać, jeżeli macie problemy z angielskim. Albo wystarczy przygotować właśnie jakieś nalepki. Głównym dodatkiem w tym mm, dodatku jest sterowiec Kai. Nie należy on do żadnego gracza, ale każdy w swojej turze będzie mógł nim sterować za pomocą dodatkowej kości, którą rzucamy, wybierając akcję poszukiwania. Dodatkowo każdy gracz ma specjalną zdolność dla sterowca. Możemy wybrać tę przypisaną do naszej frakcji, ale równie dobrze można ją wylosować przed grą. Te zdolności specjalne pozwalają wykonywać lepiej przygody, lepiej wyszukiwać, czy w większości przypadków zrzucać na planszę specjalne żetony, które lekko modyfikują reguły gry. Na przykład tracąc popularność w regionie ze specjalnym ciastem, sowy zyskają dwa ciasta. Krótko mówiąc, zemsta za stratę serduszek będzie słodka. No i wracając do sterowca. W akcji poszukiwania rzucamy dodatkową kością, która albo wskaże nam sześć, czyli będziemy mogli przesunąć sterowcem do sześciu pól, albo, bardziej prawdopodobne, wskaże puchar. Wówczas będziemy mogli się poruszyć do tylu pól, ile osiągnięć jeszcze nie udało nam się włożyć na planszę. Grając dodatkiem gramy do pięciu osiągnięć, tu jest różnica, więc Kai poruszy się od jednego do pięciu pól przy takim wyniku. Bardzo prosty sposób na zbalansowanie rozgrywki. Im dalej w grze, tym trudniej będzie poruszać się graczom, którzy są na prowadzeniu. A po poruszeniu się możemy albo użyć zdolności specjalnej naszej frakcji, albo zabrać jedno jabłuszko lub klejnot z planszy do ładowni statku. Jeżeli zabierzemy surowiec komuś spod nosa, stracimy dwa punkty popularności. Ale czasami będzie trzeba coś komuś podkraść. Tym bardziej, że wlatując sterowcem nikogo nie atakujemy. Klejnoty i jabłka w ładowni traktujemy tak, jakby były cały czas dostępne dla naszych poszukiwaczy. Łatwiej jest więc teraz je dostarczyć do zamku. I wszystko tutaj działa bardzo sprawnie. Niby gramy o jedno osiągnięcie dłużej, ale dzięki Kai, ładowni i zdolnościom specjalnym czas gry się nie wydłuża. Po prostu jest prościej wykonywać poszczególne zadania. I jak dla mnie nawet nie musiałoby być zdolności specjalnych dla każdej z frakcji. Sam statek i kość wystarczyłaby, żeby rozgrywka nabrała trochę rumieńców. Nowe karty przygód i umiejętności to miły dodatek, ale też mógłbym się bez niego obejść. I tak w sumie jest ze wszystkim, można się bez tego obejść. Jeśli nie denerwują Was puste miejsca na wyprasce, to możecie odpuścić ten dodatek.
A z drugiej strony, dzięki lataniu sterowcem jest łatwiej i bardziej dynamicznie zbierać surowce. Nie mówiąc już, że akcja poszukiwania jest teraz ciekawsza, bo nie tylko wrzucamy coś na planszę, ale możemy też aktywnie coś zrobić. I dodatkowo mamy ociupinę więcej negatywnej interakcji, co dodaje grze lekkich rumieńców. Albo może, trzymając się tytułu i nomenklatury dodatku, Pie in the Sky to taka słodka kruszonka na świetnej szarlotce. Mogę zjeść bez, ale w sumie po co? Mam na imię Marcin, a to było kilka minut z Pie in the Sky, dodatkiem do My Little Scythe. Dziękuję wydawnictwu Stonemaier Games za pomoc w pozyskaniu dodatku do recenzji.